Nazywam się Agnieszka Barańska, mam 27 lat, jestem z Gdańska, województwo pomorskie. Na co dzień pracuję jako asystentka zarządu i w social mediach.
Witam, nazywam się Rozalia Bojczuk, mam 20 lat, Gdańsk, województwo pomorskie. Ukończyłam studia filozofia, rozwijam się jako modelka i aktualnie prowadzę zajęcia taneczne balet dla dzieci.
Nazywam się Wiktoria Hirsch, mam 20 lat, pochodzę z Gdańska, województwa pomorskiego, zajmuję się fryzjerstwem i modelingiem.
Nazywam się Diana Kolodik, mam 19 lat, mieszkam w Gdańsku, jestem z województwa pomorskiego. Obecnie pracuję jako przedstawicielka handlowa, rozwijam się w modelingu oraz tańcu.
Nazywam się Paulina Leszczyńska, mam 19 lat, pochodzę z Redy, województwo pomorskie, skończyłam szkołę fryzjerską i dalej rozwijam się w tym kierunku.
Nazywam się Kasia Olszewska, mam 26 lat, pochodzę z Gdańska i jestem fizjoterapeutą zwierząt.
Nazywam się Angelika Płotka, mam 21 lat i pochodzę z Gdańska, województwo pomorskie. Na co dzień studiuję pracę socjalną.
Nazywam się Karolina Rolnik, mam 24 lata, jestem z Otomina, województwo pomorskie. Ukończyłam studia magisterskie z dietetyki i planuję dalej rozwijać się w tym kierunku, a moimi największymi pasjami są podróże oraz moda.
Nazywam się Sylwia Stasińska, mam 27 lat, jestem z Gdańska, z województwa pomorskiego i zawodowo zajmuję się modelingiem.
Nazywam się Martyna Brom, mam 21 lat, mieszkam w Rudzie Śląskiej i reprezentuję województwo śląskie. Na co dzień pracuję w salonie samochodowym, jestem tancerką.